Ponad sześćdziesiąt pięć milionów złotych zainwestowaliśmy w minionej kadencji na poprawę warunków życia naszych mieszkańców. Z większości z tych stu dwudziestu inwestycji korzystamy już teraz. Inne zaowocują w przyszłości rozwojem naszej gminy i poprawą usług publicznych, z których wszyscy korzystamy. Tak, będę się ubiegał o reelekcję, o to byście Państwo ponownie mi zaufali i oddali na mnie swój głos. Zanim jednak powiem, co powinniśmy wspólnie w gminie Nowe Skalmierzyce zrobić w najbliższych latach, podsumujmy to, co udało nam się zrobić do tej pory. Miliony złotych zainwestowaliśmy w nasze drogi, remontując te obecne i budując zupełnie nowe. W wielu miejscach, tych najbardziej niebezpiecznych, doświetliliśmy przejścia dla pieszych, wybudowaliśmy nowe parkingi, tak by było bezpiecznie dla kierowców i pieszych. Dzięki współpracy z nowym przewoźnikiem udało nam się oddalić od Nowych Skalmierzyc chaos w komunikacji publicznej. Możecie korzystać z funkcjonalnych i niedrogich połączeń autobusowych, a my znaleźliśmy na to dofinansowanie z zewnątrz, by nie obciążać tym kosztem wspólnego budżetu. Stworzyliśmy nowe oddziały przedszkolne i więcej miejsc w żłobkach. Modernizujemy szkoły, budujemy boiska i place zabaw. Utworzyliśmy stypendia dla najzdolniejszych uczniów i tych, którzy potrzebują wsparcia finansowego naszej gminy, naszej wspólnoty. Wprowadziliśmy stypendia sportowe, wspieramy kluby, finansujemy zajęcia sportowe dla dzieci i młodzieży, a naszym aktywnym dzieciakom, które chcą zdrowo rozwijać się tutaj, udostępniamy bezpłatnie całą infrastrukturę sportową. Nie zapominamy o seniorach. Utworzyliśmy w gminie Klub Seniora. Organizujemy dla nich mnóstwo integracyjnych imprez i koncertów. Przekazujemy im środki, by brali sprawy w swoje ręce i sami organizowali sobie wspólny czas. W końcu powołaliśmy do życia Skalmierzycką Kartę Seniora, która jest dużym przywilejem dla naszych babć i dziadków, naszych źródeł mądrości, troski i spokoju. W ostatnich pięciu latach rozwija się działalność Centrum Kultury i Biblioteki w Nowych Skalmierzycach. Powstało u nas Centrum Aktywności Społecznej i nowe świetlice w Skalmierzycach, Węgrach czy Letniej Harcówce. Te centra, świetlice są niezwykle ważne. Budują naszą małą wspólnotę i jedność wokół naszej gminy i naszych wspólnych spraw, bo dobrze jest tu żyć w gminie Nowe Skalmierzyce. Często mówię my, razem, zrobiliśmy, utworzyliśmy, bo samorząd, jak sama nazwa wskazuje, to gra zespołowa. To my razem, wszyscy mieszkańcy. Ta wspólnota jest nam potrzebna na teraz i na przyszłość, bo kto stoi w miejscu, ten się cofa. Ja nie zamierzam się cofać. Mam wizję i plan rozwoju naszej gminy na najbliższe lata. Plany oparte na setkach rozmów z wami, wizję na waszych potrzebach i oczekiwaniach. Bo gmina Nowe Skalmierzyce to nasze wspólne dobro, o które dbaliśmy do tej pory i zamierzamy razem dbać w przyszłości.